Więc ten, więc, więc to ten. No i tu są zdjęcia z pogrzebu, nie będę was tutaj tą babcią tutaj częstował, bo natomiast, natomiast tak się tylko zastanawiałem, czy, <clears throat> czy, czy na imprezie rodzinnej warto tam robić takie zdjęcia trochę z ukrycia, bo to jednak jest przykra uroczystość i taka dosyć, dosyć tragiczna i nie, nie ma sensu szukanie tam, szukanie tam, jak to się mówi, emocji. No i co mogę powiedzieć? No, no a z drugiej strony no, osoba publiczna, tak? Ale, ale jeśli chodzi o Roberta i o Annę, to naprawdę śliczna para, piękni. O, o, Robert bardzo, bardzo elegancki. I ten, i muszę powiedzieć, że <clears throat> takim trochę kibicuję, no, że skoro już mają warunki, to żeby kilkoro dzieci mieli, prawda? No bo to nie ma na co czekać, to już są przecież już ta kobie, kobiecina to w lata już idzie, więc tego. Więc ona powinna już o tym się, nad tym się zastanawiać, nie? Na przykład <clears throat> śmieją się z tego, z Brada Pitta i z Angeliny Jolie, bo Angelina gdzie nie pojedzie w ogóle? Ona ma parę, kilkoro dzieci, ale jeszcze gdzie nie pojedzie, to przywozi jeszcze adoptowane. I tak mówiąc, że już nikt się nie może połapać, ile oni tych <laughs> dzieci mają, ale mają warunki. A jeżeli mają warunki, to dlaczego te kilkoro dzieci dodatkowych, czy, czy to z Wietnamu, czy z Afganistanu, czy skądś tam, dlaczego nie mogą skorzystać i, i podkarmić się na amerykańskim mleku? No to, to jest fantastyczne właśnie. Mając warunki, powinno się mieć dużo dzieci. To jest taki trochę obowiązek wobec, nawet nie tylko wobec siebie, no żeby trwać, żeby żyć w kimś jeszcze, ale żeby też wobec społeczeństwa, żeby po prostu te warunki dobre się nie, tak nie, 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 że zmarnowały, bo się nie zmarnują, tylko żeby nie były tak przejedzone, takie tak banalnie, tak po prostu na zasadzie nowsze auto, droższy zegarek albo sto dwunasty zegarek, takie trochę bez sensu. Patrzcie, ja żadnego zegarka. Na, na ręku oczywiście, w sejfie mam parę. Ten, <clears throat> więc, więc, to, więc to tylko tyle, ale oczywiście nie jest to jakiś mój zarzut, tylko taka, taka prośba, że fajni, fantastyczni ludzie powinni mieć dużo dzieci. A wiesz co, Marek, ja co powinni mieć brzydcy?
Co?
Brzydcy powinni mieć zakaz. <laughs> Powinni mieć zakaz, jak była kocham, to jest moja teoria. To jest wyjątkowo szowinistyczna, ja wiem. Ja wiem, że tu jestem beznadziejny, ale, <clears throat> ale, ale powinni mieć zakaz. No. <laughs> I dobra, dobra, pośmialiśmy się. A teraz słuchajcie, przeczytam wam notkę, która mnie trochę tego Rozwaliło, ale w sensie bardzo złym, zezłościłem się. Bielik rezygnuje, Bielik. Po, pomocnik Arsenalu Krystian Bielik wysłał specjalne pismo, w którym poinformował P Z P N, że nie chce przyjeżdżać na zgrupowanie kadry do lat osiemnastu, bo pragnie skoncentrować się na grze w swoim klubie. Bielik w tym sezonie rozegrał tylko nieco ponad pół godziny w meczu Pucharu Ligi przeciw Sheffield Wednesday. Za to regularnie gra w drużynach młodzieżowych. No słuchajcie, no więc tak, Krystian Bielik najwyraźniej oszalał, bo tak, nie chce przyjechać na zgrupowanie kadry, co jest jego psim obowiązkiem i powinno być. Ja bym takiego gościa to wyrzucił dożywotnio z wszystkiego. Nie chce gra nawet do reprezentacji Anglii, jak się nadaje, bo on jest młody, to jeszcze może zmienić przynależność. Niech spada i się nie poka-, nie pojawia w ogóle. Bo ludzie dla takiej przyjem-, dla he-, dla możliwości zagrania w kadrze Polski to niektórzy codziennie trzydzieści kilometrów na trening z buta zasuwają. Naprawdę, jak Boga kocham, są tacy ludzie. I ten, i ćwiczą w jednych butach przez cały rok. I ten, a, a on się chce skoncentrować na grze w swoim klubie. Problem w tym, że on nie gra w swoim klubie, on jest po prostu za słaby. Co jak na słaby Arsenal dowodzi, że musi być wyjątkowo słaby, no bo Arsenal ma słabych obrońców, więc on musi być jeszcze słabszy. I ten, i on się chce skoncentrować, Jezus Maria. A w tym meczu to tu nie podano, ale to rozegrał nieco ponad pół godziny w meczu Pucharu Ligi, no więc ten mecz Arsenalu z Sheffield skończył się łomotem trzy zero. Czyli, czyli jak to się mówi, ten jego występ to był żenujący nawet. On wprawdzie, on wprawdzie się szczycił, że grał ostatnie pół godziny, kiedy było już trzy zero, no ale przecież nikt mu nie zabronił, żeby on po wejściu na boisku, na boisko rozruszał ekipę i doprowadził do trzy trzy, albo do cztery trzy, albo do pięć trzy. Tak, także ten. Dobra, także, także ten Krystian Bielik mi utkwił w pamięci, że jak można nie chcieć grać w reprezentacji Polski, już pomijając inną rzecz, że klub ma obowiązek zwol-, zwalniać piłkarza na takie spotkania, więc on nawet nie musi w klubie prosić nikogo, zwłaszcza że najprawdopodobniej nikt się w ogóle tam nim nie interesuje i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Co my tu mamy? O, to jest, słuchajcie, Lew pogonił Bar- Balangowicza. Max Kruse, mój ulubiony piłkarz niemiecki. Słuchajcie, kurs taksówką za siedemdziesiąt pięć tysięcy euro kosztował Maxa Krusego znacznie więcej. Bo co się okazuje, dostał jeszcze dwadzieścia pięć koła kary w klubie, bo on pojechał do Berlina na turniej pokera, który zresztą wygrał. No i ten, Lew powiedział tak: nie mogę tolerować takiego zachowania. Oczekuję od piłkarzy, że będą nie tylko koncentrować się na swojej pracy, ale staną się również przykładem dla młodzieży. Kurde, jak ktoś gra w pokera, to, to dlaczego ma nie być wzorem dla młodzieży? Przecież młodzież gra często w karty. Na, a w, w każdym klubowym autobusie, jak wiecie dobrze, jest stolik do gry w co? No przecież to nie jest stolik do śniadania, tylko y, to jest stolik do, do gry w, do gry w pokera właśnie, albo w kierki, albo w co tam mają na bieżąco. Y, więc ten.
W każdym razie, i tu jest jeszcze śmiesznie na koniec, jest to piłkarz, którego udział był wątpliwy w Euro, bo Niemcy mają zdecydowanie lepszych napastników. No myślę, że wątpię, to po pierwsze. No bo chyba nie mówimy o Podolskim, który ma już prawie czterdzieści osiem lat. Ten. Kruse w kadrze zagrał w czternastu meczach i strzelił cztery gole. No kurde, bardzo dobry wynik, no. czternaście meczy, cztery gole. Bardzo przyzwoity. Ten. No w każdym razie ten, naj, naj, najzabawniejsze, że Kruse się tym w ogóle nie przejmie, ponieważ po pierwsze gra w pokera, a po drugie będzie miał dłuższe o miesiąc wakacje, bo Niemcy na pewno w turnieju zostaną aż do, niestety naszym kosztem, a zostaną aż do fazy medalowej. Tak można typować, przewidywać. I ten. A po trzecie, <clears throat> Wolfsburg gra w Lidze Mistrzów. Teraz wylosował bardzo fajnie kogoś, jakiegoś cieniasa, jeżeli można mówić na tym etapie jeszcze o cieniasach. I on po prostu sobie będzie grał w Lidze Mistrzów i grał w pokerka i tego. Tym bardziej go lubię. Max Kruse, mój ulubiony piłkarz. Ja zawsze wiem, kogo polubić. U mnie nie ma pomyłek. Dobra, następna kolejka zapowiedziana, Legia z Lechią, a Piast jedzie do Lubina. To jest fajne, bo mogą przegrać jedni i drudzy. To jest takie trosze, troszeczkę, troszeczkę zabawne i już tak powoli finiszuję. Poważna redukcja długu, to ruchu, kolejne bajki tam, coś tam tego, tam takie tam. Nawet nie chce mi się czytać. To jest smutne, smętne, smętne. Du, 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 dum, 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 bam, bam, bam. W kadrze coś się wypaliło, pisze Adam, pisz, bo na pierwszej stronie Adam mówi, chcę stanąć ponad podziałami i być głosem rozsądku. Pisze nasz felietonista. Problem w tym, że ja tak myślałem, że on chce stanąć ponad podziałami i połączyć PiS z P O na przykład. Ale nie, on tu coś, coś gada, coś o jakimś trenerze kadry skoczków. Tak jakby to kogoś obchodziło. Jedno zdanie tylko jest fajne, bo tam jego faworytem jest Stefan Horngacher. Stefan to jakiś Austriak chyba. I ten pisze tak. Nawet Horngacher nie chciał mi uwierzyć, że wtorkowe Mistrzostwa Polski pokaże w naszym kraju telewizja. No właśnie, ja też nie chcę wierzyć, że telewizja pokazuje takie dziadostwo. To co chwila są od, te odwołane zawody, co chwila jest wiatr, albo nie, nikt nie wie, jak się punktuje, jak się to i tak dalej, i tak dalej. Dobra. No i tu jeszcze mamy, słuchajcie, z Kubicą na dwie strony. Ostatnio znalazłem się w labiryncie. On całe życie jest w labiryncie, ale ten... Yy, yy, oczywiście startował teraz w tym, w, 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 jak to się nazywa? W wyścigach, nie w rajdach, tylko w wyścigach. No i oczywiście zepsuło, zepsuło się auto. No, co ja wam będę mówił, przecież, a nie mówiłem, a nie mówiłem. Także ten, no ale dobra, ten, jeździ sobie w rajdach i, i daj, daj, daj Boże, daj Boże, tu już nic ciekawego nie mamy, poza tym, że zamach na fotoreportera w konkursie pchnięcia kulą do pięcioboju, czyli niezwykłe mistrzostwa świata. No faktycznie, zamach na fotoreportera kulą to jest rzeczywiście niezwykłe. Dobra, a tu mamy Święty Ptak. Idą dwie nasze zawodniczki, jedna się nazywa Święty, druga, druga się nazywa Ptak. Kiedyś miałem koleżankę, która się nazywa Ptak. Bardzo fajna była. Nawet bardzo, bardzo fajna.
I ten. Du, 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 dum, dum, du, dum, dum, du, dum. Tak sobie trochę pośpiewuję, ale tylko dlatego, że wiosnę już czuję w powietrzu. No i ten, dobrze, programów sportowych sporo, no ale nie gra liga, to mi się trochę tego. No i tu mamy koniec świętego Ikera Casillasa. I to pamiętacie, jak zacząłem od babci, od babci, która zmarła w Grudziądzu, zresztą pochowana, to tak tutaj koniec serii świętego Casillasa, to piłkarze mają ten feler, że oni odchodzą szybciej niż babcie. Babcie żyją po dziewięćdziesiąt, po sto lata, a piłkarze trzydzieści parę już. Można powiedzieć, że to już jest martwy człowiek. Już taki człowiek nie istnieje, taki człowiek już nie żyje. Jeszcze ktoś go czasem pozna, czasem ktoś poklepie po pleckach, ale tak naprawdę to już jest ciężkie, ciężkie życie. To jest takie życie motyla. Szybciutko się dojrzewa, nabiera się przepięknych kolorów, trochę się potrzepocze z tymi skrzydełkami i potem kaput. No co zrobić? Takie, takie to porąbane, porąbane życie. No ale babci Roberta szkoda, bo pamiętajcie, żeby nie ta babcia, to by nie było mamy, żeby nie mama, to by nie było Roberta, żeby nie było Roberta, to by nie było reprezentacji Polski. Proste.